Dzień dobry kochani, ja mam na imię Monika i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Kochani, dzisiaj zabieram Was do OBI z tego względu, że od dzisiaj, od 24 sierpnia pojawiła się promocja minus 15% na wybrane rośliny. I muszę Wam powiedzieć, że nagrywając ten film jeszcze o tego nie wiedziałam, dowiedziałam się dopiero kiedy już go nagrałam, <laughs> bo akurat przyszła pani, która wstawiła tabliczkę tam między te rośliny. Dlatego tutaj te ceny, które będziecie widzieć, one nie są aktualne. Dopiero tam na końcu gdzieś nagrałam kawałeczek właśnie tych cen, które już zostały zmienione, także nie sugerujcie się tym, co tutaj będziecie właśnie widzieć. Tylko poczekajcie jeszcze troszkę, a za chwilkę pokażę Wam ceny aktualne. Muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę, spójrzcie zresztą jakie są rośliny, są naprawdę, jest w czym wybierać. O może tak, Monstera dubia, to pamiętam, że nie będzie kosztowała 129, tylko 109. I naprawdę jest ładna. Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że ja byłam tutaj w takim małym OBI, bo akurat tutaj koło siebie niedaleko mam dwa do wyboru. Jedno, wybierałam się w sumie do tego dużego, ale tutaj po drodze wstąpiliśmy, po prostu mój mąż potrzebował coś kupić, no i ja zajrzałam do tego małego i już tutaj zostałam. <laughs> Spójrzcie na tą begonię. Prześliczna, cudowna, wspaniała. Na filmie tego tak nie widać, ale liście miała niesamowite. I powiem Wam szczerze, że nie wiem, czy na nią akurat była obniżka, bo ja już nie czekałam do samego końca, żeby to sprawdzić. Natomiast gdyby nie była tak duża, bo naprawdę była duża, to na pewno bym się na nią skusiła. Po prostu nie mam na tak dużą roślinę miejsca. Tutaj peperomie, filodendrony. To jest nowa dostawa, bo ja tutaj polowałam na jedną roślinkę i tylko jednej w całej paletce brakowało, także ktoś po prostu przede mną jedną roślinę kupił. Tutaj widzicie właśnie filodendrony, tutaj na przykład bilietie, bardzo ładny, tutaj nowy liść, bardzo ładna, gęsta sadzonka, melanochryzum, no i tutaj prześliczny, przepiękne anturia, giganty. Anthurium crystallinum Compact, którego cena się zmieniła na niższą i ono chyba zamiast 100 zł będzie za 85, jakoś tak. To chyba akurat udało mi się nagrać. Tak, tutaj jeszcze taka uloteczka, hybryda. <laughs> I jeszcze Anthurium crystallinum Large. Gigantyczne liście, naprawdę niesamowicie wielkie liście. Spójrzcie, tutaj jest moja dłoń, one naprawdę są wielkie. I też ich cena, no tutaj troszeczkę taki załamany, ale nie był jakoś mechanicznie uszkodzony, no nie wiem, czy tam się naprostuje. W każdym bądź razie na nie cena również poszła w dół.
Było bardzo dużo filodendronów. Tutaj jest jeszcze Anthurium Storm, ale nie wiem, myślałam, że to filodendron na pierwszy rzut oka. W każdym razie nie wiem, czy akurat na niego była obniżka. I tutaj będzie kolejny wielki liść. <laughs> Nie mogłam się naprawdę naoglądać tych roślin, bo były przepiękne. No i tutaj, kochani, krystalinum sobie nieśmiało wygląda. O, tutaj jeszcze ceny Wam pokażę. Krystalinum, filodendrony, naprawdę, naprawdę spory wybór i to też takich roślin, których wcześniej nie widziałam. O, tutaj jest ta peperomia, którą Wam wcześniej pokazywałam. Nie wiem akurat, czy nie też jest. Tam niby było napisane na tej takiej ulotce, czy tym takim stędziku <laughs> z informacją o promocji, że ona jest na wybrane rośliny, ale powiem Wam, że nie wiem według jakiego klucza. No i słuchajcie, tutaj stoi coś takiego maleńkiego, co sobie odłożyłam. <laughs> Nie mogłam się oprzeć. Mam ze swoim odwieczne problemy. No zobaczyłam to i stwierdziłam, że biorę. I słuchajcie, jeszcze wtedy nie wiedziałam, że jest to 15%. Mimo wszystko sobie już odłożyłam tutaj z boczku. Brakowało tak naprawdę tylko jeszcze jednego anturium, więc ktoś kupił jedną sztukę przede mną, więc miałam pełen wybór. No, skusiłam się. No, jeszcze jak było to 15%, to już radość była podwójna, więc będę miała dwa. Z tym moim jest odwieczny problem anturium, więc zobaczymy, jak mi pójdzie z tym. Czy to faktycznie jest wina rośliny, czy... No zobaczymy, po prostu zobaczymy, jak to będzie. Tutaj jeszcze taki szybki rzut oka, bardzo dużo marant, kalate, skrzydło kwiaty i widać, że tego jest dużo, że to jest świeże, że to jest jeszcze nieprzebrane. Ja nie skupiałam się na wszystkim, bo po prostu ja kręciłam film, a mój mąż z moimi dziećmi <laughs> stali mi za plecami, więc ja naprawdę robiłam to tak szybciutko. Już nie wybrałam się do tego dużego obi, bo w sumie no nie, no wystarczyło mi to, co tutaj zobaczyłam, bo zależało mi na tym anturium bardzo i ono mnie, słuchajcie, wyniosło po tym rabacie chyba 56 zł, coś takiego. Nie mam tutaj przy sobie rachunku. Gdyby ta cena była inna, to ewentualnie w opisie pod filmem zostawię jakieś sprostowanie, ale no zobaczymy, jak sobie to anturium będzie radziło. O, tutaj są filodendrony i te filodendrony już mają drugą cenę właśnie, żółtą promocyjną, więc ja podejrzewam, że tam z obsługi po prostu systematycznie te ceny były gdzieś tam zmieniane. Tutaj będzie troszeczkę takich zwisających roślinek. Schinanthus Twister, tutaj zielistki, draceny. Draceny, dobrze mówię? Tak, tam były palmy. Palmy.
Była liwistonia, którą zawsze gdzieś tam podglądam, bardzo mi się podoba od zawsze ta roślinka, ale niestety no nie mam na nią warunków. O, i teraz widzę, że ona też jest tutaj, ma zmienioną cenę, więc podejrzewam, że oni chyba po prostu byli w trakcie wymieniania tych cen. Tutaj świetnie to wyglądało, te pióropusze razem z tymi zielistkami, kolory naprawdę były tutaj bardzo ładne tych dracen i fajnie, fajnie to wszystko tak wyglądało, naprawdę bardzo mi się podobało, natomiast ja naprawdę muszę się mocno zastanawiać, zanim jakąś roślinkę sobie kupię. <laughs> Dobrze, tutaj przechodzimy do następnego oczywiście zamiokulkasy, filodendrony, bardzo ładne, duże rośliny, to są właśnie w tej obniżonej cenie po 70 zł. Były też, tak Wam szybciutko i jeszcze tutaj powiem, co ja tam widziałam, a czego może tutaj nie być. O, tutaj troszeczkę alokazji, ale nie było zbyt dużego wyboru, bo chyba tyle jedne tylko znalazłam. Było trochę syngonium, a nie było w ogóle hoi. Nie znalazłam żadnej hoi. Teraz sobie tak tutaj spoglądam i tak, nie było, nie widziałam. Albo gdzieś ją ominęłam, może, ale wydaje mi się, że nie. Tutaj spójrzcie na te kolory. One na żywo naprawdę wyglądały niesamowicie. No dosyć było dużo tych anturiów i one były w różnych kolorach, 52 zł, ale nie wiem, czy je obowiązuje promocja. No, najważniejsze było oczywiście dla mnie, że moje Anthurium Clarinervium było w <laughs> obniżonej cenie. Kupiłam sobie również takie małe podwieszane doniczki. Bardzo mi na nich zależało, z tego względu, że po prostu chciałam tutaj powiesić coś na karniszu i no chciałam, żeby to było jednak lekkie i małe. No i tak chwilowo nic ciekawego nie mogłam znaleźć, więc po prostu kupiłam sobie i ona kosztowała chyba 3,50, coś takiego, więc no nie była to jakaś strasznie wygórowana cena i ja na końcu Wam wrzucę, jak ona wygląda, gdyby kogoś to interesowało. A tutaj storczyki. Storczyki, troszkę było sukulentów, kaktusów, ale nie było tego jakoś szalenie dużo akurat w tym sklepie. O, tutaj grubosz taki ładny. Bardzo ładne są te grubosze. Ja mam jedno, które sobie tam gdzieś hoduję na balkonie przez całe lato i czuję się bardzo dobrze. No tutaj takie maleństwa kolorowe. I o czym ja mówiłam? Aha, o tej osłonce doniczce, bo w sumie można by tam... Nie, osłonce, bo tam chyba nie ma spodka, więc nawet jak zrobimy dziurę... O! Tutaj jest właśnie już ta informacja, minus 15% od 24 do 27 sierpnia. I tutaj pani już powymieniała parę cen, więc ja Wam za chwilkę pokażę. Natomiast tutaj chyba nie pokazywałam Wam jeszcze wszystkich tych kolekcjonerskich roślin. Było ich naprawdę tutaj sporo. Powiem Wam, że ja często zaglądałam do tego obi, bo ono jest tutaj koło cioci, którą często odwiedzamy. Ja sobie tutaj zaglądam, ale nie było aż tylu takich fajnych roślin. No było Takich normalnych, no powiedzmy to, <laughs> może tak to ujmę, że no, tych kolekcjonerskich po prostu było tutaj mniej niż w tym drugim obi. Natomiast tym razem no, trafiłam na naprawdę wysyp kolekcjonerski. No miło było pooglądać, miło było popatrzeć i tak się zastanawiam. O, tutaj są właśnie te anturia w różnych kolorach. I zastanawiam się, czy coś jeszcze tutaj będę Wam pokazywać. Aha, te ceny, tak, te ceny to teraz będziecie mogli sobie tak szybciutko tutaj o zerknąć. Monstera Adansonii Mint za 109, następna za 126, od Dubia, to już Wam mówiłam, za 109. I co tam jeszcze było? A, Philodendron Prince of Orange akurat za 59 i Adansonii Variegata 237, nie pamiętam, ile wcześniej kosztowała. I były anturia, tak, te anturia, które Wam tam pokazywałam z tymi wielgachnymi, przepięknymi liśćmi, były za 80 chyba 4 zł. A tu jest ta osłoneczka. Zobaczcie, maleńka taka, jak roślinka ją tak obrośnie fajnie, to myślę, że da radę, nie będzie się tak bardzo rzucała w oczy i... No i tyle moich zakupów. Kochani, kończę, bo już film mi się zaraz tutaj <laughs> przytnie, a ja jeszcze Wam będę opowiadać. Także to już będzie na tyle. Życzę Wam wszystkiego dobrego, udanego weekendu. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!